Gramy w grę, gdzie jesteś tak telefonem i musisz przejść grę. I masz supermoce takie. Tak, i to są supermoce, którymi możesz wygrać grę. I masz levele. To było nie do przejścia, bo wziąłem inny ten. Inną rzecz. Dobra, i teraz przechodzimy tą grę. <laughs> Przechodzimy tą grę. I zawołałam ludzi z Discorda, żeby mi pomogli.
Na świecie.
I mogę postawić ludzi z Discorda. I to jest ostatni level, nie wiem czemu. Walnąłem o ścianę, nie wiem czemu.